Kurwa, zawał. Hmm. Co tutaj jest? T T K. Czyli potrzebuję magazynek do T T. Mhm. No, póki co zajmiemy się teraz troszeczkę aranżacją tego wszystkiego tutaj. Tak? Chyba tak. I... A, tak, bo lampeczka. Tak więc nie. E, potrzebuję przełącznika albo jakiegoś rozgałęźnika. Rozgałęźnik, złom, elektronika. Za mało przedmiotów, nie mam elektroniki. Elektronika gdzieś była na zewnątrz. Boże, dalej mi telepią się łapy od tego wszystkiego. Pieniążka to ja może sobie zostawię tutaj na boczku. Amunicja śrutowa, kabelek, to... No i dobra. Na pewno trzeba będzie zrobić sobie osobną skrzyneczkę na zasoby z, do sprzedaży. To jest bardziej niż pewne. I tak. Ee... Jest elektronika. Teraz tak. To jest na sprzedaż. To jest na sprzedaż. To jest do wywalenia.
I tak, e, włączamy, przekładamy, przekładamy, przekładamy. Rozgałęźnik. Hmm. Czy coś jeszcze potrzebuję na ten moment? Na pewno dokładę bu-, buzel. Umieść. I o ile się nie mylę, a często się mylę, to wystarczy, że podepnę tu. I teraz umieść. A, taka, taka. Aha. Trzeba to chyba delikutaśnie od... Możliwe, że już. A, pa, pa, pa. I już. Dobra. Wstępnie możemy sobie tutaj umieścić jakieś żarełko. Warzywka zostawiam, bo warzywka to mi się przydadzą do Infinity Money. Nie wiem, po co mi tyle zapalniczek.
O, karaluszek. Mm. Chlebek. Tak więc chlebek obok mąki. Tutaj karaluszek. Pipiroski. Myślę, że o, tak. Sobie tutaj trzeba będzie powoli poukładać właśnie. Nie może być rozpierdol. Hmm. No i dobra. Wodę stąd też trzeba już zabrać. O, surowe karaluszki. Puszkowe żarcie. Myślę, że od razu mogę się napić. Mm. I tak, mam aż dwa chleby. I aż cztery karaluchy. Włączmy i zobaczmy. Też lubię robić pod siebie. O kurw. Nie wiem, co ja z taką ilością pszenicy zrobię, ale no. Może do czegoś się to mi przyda w przyszłości. Na pewno będę musiał też postawić więcej skrzyneczek znowu.
Z ciekawości z mąką coś się dzieje. Możliwe, że od razu chleb się zrobi. Wsadzimy sobie e, marcheweczkę jedną, to ja sobie zostawię. Ale nie, nic się nie dzieje. Ugotowany karaluch. Te, dobre to nawet. Mm. I tak. Warzywka. Tutaj są od razu gotowe sety do założenia. Pseudo gotowe, no nie oszukujmy się, hełm to i yy, ciuch to nie jest set od razu, bo jeszcze plecaczek by się przydał. W ogóle znalazłem go, tak więc też całkiem fajna zdobycz na start gry. Jeszcze dwa ogórki. I tak. Oczywiście w opór mam wszystkiego. Umieść. Zrobimy tak. Siemin, dzięki za polubienia. I tak. A tak. Myślę, że sobie postawimy. Chyba że o. No. Dużo ładniej. Mm. I co, pomyślmy, co teraz zabrać? Może wziąć się za sprzedawanie już. Częściowe chociaż. Węgiel też mi się nie przyda. Płaszcz. I ciuchy sportowe. I tak, ciuchy sportowe to lecą tu.
To jest syf, już widzę. Teraz tak. Worek węgla, worek węgla. Paliwko mam. Już nic nie mam. Mogę jeszcze poroże do myśliwego sprzedać. Aż dwadzieścia pięć. Spójrzmy. Mm. To, co sobie zrobimy później. Póki pusty ekwipunek, zobaczmy, co nam się wylosowało. O, dobra, niedaleko będzie domek. To też jest na sprzedaż. Stół, skóra jelenia. Mm. Wiertara. Tutaj bardzo dużo. Hmm. No, cały czas kuchenka włączona. No, już powinno być ok. O kurde. <laughs> Przyciski mi się powaliły. Ech. Dobra, zrobimy tak. Mm. O. Na pewno potrzebujemy teraz stolika jeszcze. Aczkolwiek stolika to bym sobie walnął póki co tu. I tak, potrzebujemy stołu chemicznego. Żelazna sztaba, drewno, szkło, elektronika. Elektronika dwa, trzydzieści drewna i dwadzieścia. Czyli to, co mogę sobie zabrać w sumie.
Dwa, dwa, no cóż, równo nie będzie. Dobra, no to powoli trzeba wziąć manatki, które nie są potrzebne. I je zacząć wyrzucać. O, dzięki, Siemin. Się przejdę zaraz. Zaraz, teraz. Jak mówisz, że dużo broni. Nie ma gdzieś tutaj leków pod ręką? Niestety nie, no cóż. Mówisz, że tu dużo broni, no to ufam na słowo. W sensie wierzę słowo. A, tu. Tutaj to wiem, słyszałem. Tylko nie wiem, czy mnie czasami promieniowanie nie dojedzie. No. Dojechało. Chyba kostium lekarza plagi będę musiał sobie zrobić, żeby tam wejść i nie umrzeć od razu. Chyba że... Cóż, szkoda, że tylko jedno mam przy sobie. Ale broń zawsze na propsie, dziękuję. Studnia jest też blisko, to sobie od razu uzupełnię dodatkowe buteleczki. O. No, od razu troszeczkę radów zeszło. No to sobie nie napełnię. Ale dzięki za przypomnienie o tych helikopterach.
Dobra, wolę nie ryzykować. No, mam dwa karabinki, tak więc fajnie. I dużo amunicji dostałem dzięki temu też. Dzięki wielkie. Mogę sprzedać pszenicę, jeden rubl. Hmm. Wiem, co zrobię. Nasiona to kija tam kosztują. Ale ogórek i marchew już pięć rubli.